Idziemy. Brakuje kadry normalnie. Tower Home, czyli kult Bandery jest pielęgnowany w szkołach za polską wschodnią granicą. Nie, nie jest pielęgnowany, to jest TikTok taki. Proszę nie pisać tutaj bzdur propagandowych, bo teraz zaczną lecieć bany. Tak. Um, idziemy dalej. Um, tak, ciało na drodze leży, a samochód ani tam, ani tam. Um, jedziemy, trup leży na drodze i um, my maszynami po głowie, po głowach jeździmy tam, siam. Tam z powrotem. Uważajcie, wrażliwy content plus osiemnaście, filmik ma T, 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 dobra. Ciężkie sceny. No to będę tłumaczył przecież.
Ты помнишь, говорил, где-то четыре или пять человек осознанно убил, а ты еще потом после этого не убивал больше?
Pamiętasz, mówiłeś gdzieś cztery pięć osób świadomie zabiłeś, a później jeszcze po tym nie zabijałeś więcej?
Нет, не было. Нет, потом не было.
Nie, nie było.
Ты прям видел, да, как они прямо вылетали?
Nie, później nie, chyba nie, nie było nic takiego.
Да, они, они не падали.
Ale po prostu widziałeś, tak? Strzelałeś i oni spad- strzeliłeś do nich i oni, i oni strzelałeś do nich i oni spadali?
Они там разлетели
Tak, oni kurwa, nie, oni nie spadali, oni się rozlatywali kurwa na kawałki.
на кусочки.
А ты чем стрелял?
A z czego strzelałeś?
Пушки. Оно там полетело.
O, z działa, no oni tam kurwa wylatuje i piździec przychodzi w ogóle.
Ты там ебался, я ебу.
Piździec, ale zobaczyłeś tam, ja pierdolę.
Да, потом еще это, только заезжаем в город.
Ta, ni chuja. Jeszcze ten, wjeżdżamy do miasta, to, że, to tam Chersoń, trupy leżą kurwa,
Труп валяется. Да.
Руки, да?
ręce, tak?
Руки, ноги, тело,
Ręce, nogi,
Отдельно потом.
отдельно, голову, всякое.
ciało osobno, głowy i takie tam gówno.
Сколько примерно было там?
Ile tam było mniej więcej?
Ты знаешь, вот так вот едешь, они там, тут, там, тут валяются.
Tak kurwa chuj tam wie. No tam jedziesz, oni tam no leżą, kurwa, tam też je, zadanie takie było, wjeżdżamy do miasta i przeprowadzaliśmy czystkę.
Тоже еще одна задача была. Там в городе тоже зачистку проводили. Все, заезжаем, труп лежит на дороге.
Wjeżdżamy, no i co kurwa, trup leży na drodze wprost i my kurwa samochodem po prostu przez ten trup kurwa, no co, po głowie kurwa, jebać, tam siam
И мы на машине прям по нему туда ездили.
Сколько такое?
jeździliśmy.
Да ну,
E, co, taki kamyk taki, nie?
он уже разорвал, как фарш там был.
No tak, kurwa, kamyk, to już tam taki farsz był.
М.
А у нас же хуй машина гусеница,
A u nas samochód przecież gąsienice, gąsienicowy i to całe mięso zostaje na gąsienicach.
все это мясо остается на гусеницах. Шансы. Но нам потом командир сказал,
Później dowódca powiedział nam, kurwa, pierdolić to, nie, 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 nie jedźcie po trupach, bo to śmierdzi później, piździec.
воняет.
Ona się śmieje. Gwarantujemy, że za każdą zbrodnię dokonaną przeciwko Ukrainie będzie sprawiedliwa odpłata.